Cześć, witam was z kolejnego odcinka z Minecrafta Mecha. Tak, to ja, Darkshine 1323. Dokładnie i dzisiaj chciałbym wam pokazać, dzisiaj nie, jedynie jeden mechanizm, lecz możliwe, że zrobimy jeszcze, możliwe, że jeszcze przejdziemy do innego mojego świata, żebym pokazał wam X-Raya. Ale tak, pierwsze co chciałem wam pokazać to miecz, który dodaje nam siłę, jeśli nasze zdrowie, tutaj mamy scoreboarda zdrowie, wynosi powyżej 15, minimum 15. Dodaje nam siłę o mocy 25, 25 tutaj i dodaje nam slownessa tutaj. Teraz wam już pokazuję. Tak, pierwsze co chciałem wam pokazać to jak się robi scoreboard nasz. Scoreboard Objectives Add, zdrowie, health. No czyli życie nasze, jakby to powiedzieć. Test for i teraz sprawdzę, czy trzymam w ręce Iron Sworda, czyli tego tutaj pana takiego. I to jest właśnie ta komenda. Dalej mamy efekt małpa P, score zdrowie minimum 15, czyli musi być spełniony warunek, że scoreboard zdrowie wynosi minimalnie 15. Czyli no ta liczba. Tu mamy 20, ale to jest prędzej do survivala. I teraz Minecraft Strength na jedną sekundę 20, o mocy 25. No i true, tak napisałem, żeby było. I dalej efekt małpa P, Minecraft Slowness, 1 sekunda i 5 mocy. I teraz wam pokażę to w działaniu. Zdrowie. I teraz tak. Jeśli nie oglądaliście poprzedniego mojego odcinka, teraz macie jego w karcie. A jeśli nie zdążyliście zobaczyć w karcie, znaczy jeśli nie wiecie, gdzie jest karta, to tutaj w prawym górnym rogu, ale także będzie na ekranie końcowym. Dokładnie. I teraz tak. Podchodzę do jakiegoś zwierzątka. Tutaj mamy slownessa, nie? Zabijam go. I teraz sprawdźmy, czy będę mógł sobie doładować. Doładowałem sobie. I teraz mam zdrowie 44. Jak widzicie. Bo też to się, ta modyfikacja, jakby to powiedzieć, te rzeczy, które wam pokazuję dzisiaj, wiążą się z poprzednim odcinkiem.
No. Dokładnie. I teraz, jakby na przykład tutaj zróbmy survival, spadnę stąd, mam 10 i nie mogę tego użyć. Widzicie. Teraz już mogę go użyć, ponieważ mam 16, teraz mam 20. Teraz cyk. Nie ma. Robię to. Mam 44. I teraz na przykład mogę sobie zrobić to. Pyk. Jakby co, ja nie robię tak, że robię inne światy na każdy odcinek, ponieważ to trochę się nie opłaca i... Znaczy nie to, że się nie opłaca, ale po prostu to jest dziwne. Według mnie. Pip. Pip. O nie, mam tylko 9. No i teraz co zrobić? Nie mogę wyjść. 1. Dobrze. Teraz wam już objaśniłem ogólnie to, czyli naszego mieczyka. Dokładnie. I teraz może wam pokazać X-raya. Dokładnie. Tutaj mamy X-raya, to jest cały nasz X-ray, a tutaj się bawiłem w robiarkę jedzenia. Mogę wam nawet pokazać, jak na innym odcinku, jak się robi, żeby pod waszymi stopami robiły się takie no świnie i później nie tylko, że macie takiego boosta lekkiego, to jeszcze wam pod stopami robi się jedzenie. Lol, to jest śmieszne. I tak, tu mamy X-raya. To wszystko to są dodatki do X-raya. Jednak to jest sam X-ray, te dwie gigantyczne wieże. World Trade Center, można tak je nazwać. Momencik. Tutaj jest slowness. I tak, tutaj się bawiłem z levelami. Czyli tak, test form OPA name darkshine i ty, czyli wyznaczam dla wszystkich graczy, jednak muszę zaznaczyć, że no, imię gracza. I tutaj mamy, tutaj jest ile potrzebuję leveli minimalnie, żeby to spełnić. No i teraz selected item Iron Nugget. W tym świecie akurat Iron Nugget użyłem, o Jezu.
O Jezu. W tym świecie użyłem tego Iron Nugget do X-raya. A wy możecie czego innego użyć, nie wiem, torch albo coś w tym stylu. I tak, tutaj jest warunkowy chain i tutaj mamy efekt małpa P Minecraft Slowness 1 i o mocy największej w Minecrafcie 255. I teraz mamy tak, tutaj jest warunkowy, a tu już nie jest warunkowy. Czemu? Spójrzmy. Test for block, czyli sprawdzanie bloków, osobno bloków. Dwie kratki na dół, czyli ten blok. Minecraft Repeating Command Block, dokładnie. O rotacji 1 i success count 0, czyli że się to nie wypełniło. To sprawdza, czy to się nie wypełniło. A dalej jest, jeśli to się nie wypełniło, jeśli to jest false, to to jest true, a jeśli to jest true, to to jest false. Czajcie? Taka dźwignia. Tylko że samo się zamykająca. No. I efekt małpa P. No i tu już jest warunkowy. No i dalej jest efekt małpa P Minecraft Slowness 0, czyli zeruje nam efekt. A dalej mamy tą samą komendę, która jest tutaj. Test for małpa A name darkshine. No i tutaj potrzeba minimalnie 5 leveli. Selected item to Iron Nugget. I teraz execute małpa P, czyli w miejscu gracza, filuje, czyli jakby ktoś nie wiedział, to o, zamienia nam bloki. Widzicie, tutaj jest barier, nie? Tutaj jest barier. I tu widzimy kurczaka. Kurczaka uwięziłam. I tak, i tutaj są, jak widzicie, koordynaty negatywne i koordynaty pozytywne. I jakby jeden koordynat, jeden, jakbyście pisali tylko jeden x, y, z, to by to była płaska płaszczyzna. No jak tutaj przypadkowo zrobiłem. Przed taką płaską płaszczyznę. A chciałem co innego w ogóle zrobić. No.
A jeśli dodacie negatywny, to już to jest bryła. Bryła, która jest wokół was, bo zrobiłem tutaj execute. I tak, fill. Tutaj bryła na 3 kratki w górę wszędzie, na 3 kratki. I teraz to jest dziwnie napisane, ponieważ to powinno być odwrotnie, ale tak jest w komendzie. Barrier 0 replace stone 0, czyli kamień replace'uj barierem. Czajcie, że zamień kamień na barier. No. O, widzicie? Tu jest barier, a tu już jest kamień. Tak. I tutaj znowu mamy sprawdzanie, czy ten blok jest false. Jeśli jest false, to jest true i to się wypełnia. I teraz jest execute, ta sama bryła i 100 i barrier replace with stone'em. Czyli jakby to powiedzieć, jak już nie chcesz tej umiejętności, to po prostu się zeruje. Wraca w kamień. Tutaj mogę wam pokazać wszystkie dodatki. Bo jak widzicie, słyszeliśmy właśnie otwarcie skrzynki, prawda? A teraz jest zamknięcie. Teraz otwarcie, teraz zamknięcie. I na samym środku, jak widzicie, jest napis X-Ray by darkshine1323. Tutaj wokół nas są gwiazdki. No i widzimy, że możemy, o, jak sobie polatamy wokół tego, to tutaj mamy, widzimy, o, cyk. I zrobiło nam napis H. Chodziło mi o Herobrine'a, że H, nie? H z lazurytu. Lapis lazuli. No i tutaj jest. A, no i jeszcze za każdym razem jak użyjemy naszego tego, to odejmuje nam XP o 5 leveli. No i tutaj jest wszystko tak samo, tylko że tu nie ma sprawdzania levela. Że po prostu to jest, to musi być gracz, ten gracz.
Tak. Tutaj mam sprawdzenie, czy nasz level jest minimalnie 5 poziomów i tutaj mamy napis. Tutaj też jest sprawdzenie minimalnie 5. Jest napis X-ray o kolorze aqua i boldzie pogrubionym, czyli czcionce pogrubionej. I teraz mamy subtitle, bo tu jest title, UPP, i tutaj albo title, albo subtitle, czyli jakby podtytuł, podtytuł, tytuł i podtytuł. Czajcie. Jak są w książkach, na przykład Harry Potter i Więzień Azkabanu. Na przykład. No to Więzień Azkabanu to jest podtytuł jakby, a Harry Potter no to jest tytuł. No i tutaj podtytuł zrobiłem w ciemnym kolorze aqua i w boldzie, no w tej samej pogrubionej czcionce. Dalej mamy selected item, też na minimalnie piątym poziomie. Tutaj mamy cząsteczki Happy Villager. Możecie spojrzeć właśnie w karcie, cały czas jest ten odcinek poprzedni, jak objaśniałem też trochę, jak tam się stosuje partikle. No i to są te ładne zielone cząsteczki. No to wiecie, to one się pojawiają, jak na przykład u villagera kupicie coś i on wtedy, jakby to powiedzieć, ewoluowywuje. Ewoluuje. Ewoluuje? Tak. No i tu mamy 1000 cząsteczek w czasie jednej sekundy na 3 kratki X, Y i Z. No i tu mamy dla wszystkich graczy. No i wokół mnie, co nie? I dalej mamy execute, małpa P, play sound, Minecraft block chest open, master małpa A. Czyli block chest open to jest, że skrzynka się otwiera. Ten głos, jak się skrzynka otwiera, nie? Słyszycie? I teraz się zamyka. No, a master to jest, które są głośniki, bo może być block i master. Block to jest, że od tego bloku, a master to, że jest od tego. Block to od bloków, a master to jest od master volume, czyli od głównego głośnika. No i małpa dla wszystkich graczy. I tutaj mamy Teraz level, sprawdzanie, czy level maksimum to 4 i selected item Iron Nugget. I tutaj nam pisze, jeśli, no to tutaj już nie musicie wpisywać, ale tak czy siak, robi nam title'a, wbij trochę levela, czyli że macie za mało levela, nie? I tutaj jest czcionka pogrubiona i kolor czerwony. Tak, a tu chyba już będzie ostatni dodatek. To samo sprawdzanie gdzie wszędzie. Czy mam minimalnie piąty poziom i czy mam w ręku Iron Nugget. No i dalej mamy Play Sound, Minecraft Block Chest Close, Master małpa A. I tutaj jest też przekładnia OR. Tak to się nazywało, że jeśli to się zaświeca, to to się nie pali, a jeśli to się nie pali, to to się pali. No, tak jak na przykład macie w tym. Nie, nie. Dobra, nieważne. Tutaj nie ma negacji OR, ponieważ tutaj jej nie potrzeba i wręcz nie może jej tu być. To jest negacja OR, bo odejmuje na samym końcu, jeśli już nie korzystam z X-raya. No. Dokładnie. No i co? Pokazałem już Wam całego X-raya. To jest cały nasz mechanizm. Cyk. Raz jeszcze wcześniej nawet miałem podświetlanie żywych istot przez Stone'a i to już jest takie totalnie X-rayowe. No bo X-ray no to jest prześwietlenie, nie? Prześwietla wam coś. No na przykład też to mogę prześwietlić. O, i tutaj mamy kupkę dirtu. Albo diaks. Dobrze. A więc to chyba by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału z dzwoneczkiem, do zalajkowania mojego odcinka i też możecie zobaczyć inne odcinki, które teraz pojawiają się na ekranie.
No i co? Cześć!